On rzucał na mnie zaklęcia.
This didn't slip out. You hear me?
Słyszycie? Nie wiedziałem, że rzucał na mnie zaklęcia.
And I didn't know slip out.
Nie wiedziałem, że on jest w stanie w mgnieniu oka sprawić, że będę martwy.
Because I don't know that he can
Sądziłem, że to jakaś niezwykła osoba i postanowiłem poświęcić mu szczególną uwagę.
He just seemed like a brave individual that needed some attention to me.
A on powiedział, jestem wielki i zaraz ci to zademonstruję.
And since I'm a brave individual, I like attention myself.
To nie były żarty, on mówił poważnie.
No kidding, this was serious, you know.
Nagle zgromadziło się wokół nas 300-400 osób z kijami i maczetami.
And all of a sudden, there's 300-400 people around there with machetes and clubs. And I'm not letting go of this guy.
Wiedziałem, że jeśli go puszczę, to będzie po mnie.
I know if I let go, I'm going to die. He said, let go of me.
Powiedział, puść mnie. Nie ma mowy, odpowiedziałem.
I said,
Musisz mnie puścić, krzyknął, a ja dalej mówiłem językami i trzymałem go.
you must let go of me. I just kept speaking in tongues and hanging on to him.
Wtedy spytał, co muszę zrobić, żebyś mnie puścił?
He said, what's it going to take for you to let go? I said, you're going to have to promise me that you'll come down to my camp.
Powiedziałem, obiecaj, że odprowadzisz mnie w bezpieczne miejsce i nie zostanę pobity.
Why should I? All you've ever done is kill, rape, and lie.
Co ci po mojej obietnicy, skoro wiesz, że potrafię tylko gwałcić, zabijać i kłamać?
I said, that's true, but not me personally.
Powiedziałem, to prawda, gdy chodzi o mnie osobiście, ale muszę wziąć odpowiedzialność za mój bieg.
But I will take responsibility for my race. Now, I forgive you for hating.
Powiedziałem, przebaczam ci to, że mnie nienawidzisz. Czy spełnisz moje warunki, czy zostajesz tu i giniemy obaj?
Now, are you coming to my meeting or am I going to stand here with you and we both die? How's it going?
A co będzie, jeśli cię puszczę? Wtedy będę się czuł tak jak ty.
He said, never met anybody like you. I said, I've met a few like you.
Powiedziałem, oto co zamierzam zrobić.
I said, here's how it's going to go. I'm going to let you go, and you're going to tell these people not to kill me.
Puszczę cię, a ty powiesz tym ludziom, żeby mnie nie zabijali.
That's how it's going to go.
Zaczął coś mówić w ich języku, oni mnie nie zabili i powiedział, idź tam.
So he spoke something in their language, and they didn't kill me. You see, I'm not dead.
Poszedł wraz ze mną do wysypiska śmieci znajdującego się poza obozem dla uchodźców.
We get down to the garbage dump outside the refugee camp, behind this massive, massive structure.
Za tą ogromną konstrukcją. Nagle zeszły się setki, wiele setek osób, a ja zacząłem do nich głosić, tak?
And all of a sudden, there's hundreds and hundreds of people came out of that thing, and I started preaching to them, right?
Oj, mówię wam, co to byli za ludzie. Podrzucali w górę proch, bardzo się nam sprzeciwiali.
Boy, man, started throwing dirt here.
Pamiętasz tę sytuację w Mozambiku?
You remember that outreach we did in Mozambique?
Naprawdę mieliśmy pod górę.
Boy, they're throwing dirt in the air a long ways. We got up on
To samo zdarzyło się w tym, no jak mu tam, obozie dla uchodźców.
same thing happened in I don't remember the name of that.
Powiedziałem do mojego tłumacza, a więc nas nie zabiją?
Yeah, South Africa. I don't remember. Refugee camp. All right, so
On odpowiedział, na to wygląda.
I'm telling my interpreter, looks like they're going to kill us. He said, yep, it's going that way.
Nie zamierzam uciekać, powiedziałem. On na to, nie sądzę, że wytrzymasz.
I'm not going to run. He said, I don't figure you will.
Nie uciekam.
<laughs> I'm not running.
Powiedziałem mu, że powinien coś zrobić.
I'm going to stand here. He's got to do something.
Zmień język, mówię.
I said, change languages.
Sam na to nie wpadł.
He did.
Kiedy powiedziałem mu, zmień język i on to zrobił, wtedy ludzie się uspokoili.
And one of them said to him, change language. He changed to another language, and then he calmed down.
Zacząłem wtedy powtarzać słowa za moim tłumaczem.
But then I started mimicking my interpreter. I don't speak any African language.
Mówiłem mu jakiś zwrot, on go tłumaczył, a ja powtarzałem to, co od niego usłyszałem.
But I was, everything he would say, I would say it in English, he would say it, and then I would say it like he said it.
Kiedy zacząłem za nim powtarzać, zrobiło się cicho, jak makiem zasiał.
And when I started mimicking him, they hushed.
Nie rzucali już piachu w powietrze.
No more dirt there.
Wtedy uświadomiłem sobie, że ich mam.
And then I figured it out.
I got it.
Powinniście zobaczyć to, co zdarzyło się potem.
And I'm not kidding you, you should have seen what happened next. I said, bring me your sick, your deaf, your blind, your mute, your AIDS, your tuberculosis.
Powiedziałem, przynieście mi swoich chorych, głuchych, ślepych, niemych, chorych na AIDS i gruźlicę. Przynieście ich wszystkich.
I want them all. You hear me?
Słyszeliście?
I said, do you hear me?
Pytam, czy mnie słyszeliście? Oni nie potrzebują nowego programu ani trochę więcej pieniędzy dla siebie.
They don't need another program or some more money for them.
Potrzebują Bożego miłosierdzia.
They need the mercy of God.
Potrzebują miłosierdzia Bożego, a my to mamy.
They need the mercy of God, and we've got. But you got to come across it.
Musicie je wydobyć i je im zanieść.
You've got to produce it.
Słyszeliście?
You hear me?
Tak? Dobrze.
Okay.
Do jaskini lwów.
You ready? Analyze this. They brought down, I don't remember, 3 or 4 deaf and mute and blind and then a whole bunch of tuberculosis and a whole bunch of AIDS.
Przynieśli mi 3 czy 4 głuchych, niemych, niewidomych. Potem grupkę osób chorych na gruźlicę, grupkę chorych na AIDS.
Now, you know what my responsibility is?
Co do mnie należało w tej sytuacji? Oto, co do mnie należało.
Here's my responsibility. This one here's
To jest głuchy, to ślepy.
sorry, this is AIDS.
Za to jestem odpowiedzialny.
All right, this is my responsibility.
Chodź, ty masz gruźlicę.
Come on here. You got tuberculosis. Get out here. Okay, okay. No, you look at me.
Teraz muszę pokazać tym osobom Jezusa Chrystusa.
I'm sitting there telling these people about Jesus.
Oto jak się to robi.
And then this fellow dying with tuberculosis.
To jest osoba z gruźlicą. Oto jak trzeba postąpić.
Here's how you handle it right here.
W imieniu Jezusa.
Jesus. What you up about?
Co z tobą?
Are you deaf and
Aha, jesteś głuchy. Tak macie postępować.
This is how you handle it right here. See this?
W tym obozie dla uchodźców, pełnym życiowych rozbitków.
Refugee camp, outcast on scour.
Oto jak się tu postępuje.
This is how you handle it.
Oto, co fizycznie macie czynić w imieniu Jezusa.
This is what you physically do in Jesus' name.
To jest ten, którego nie chcemy przytulać,
But this is the one we don't want to hug.
bo ma AIDS.
Because he's got AIDS.
Tak macie do tego podchodzić.
This is how you handle it.
Tutaj. W imieniu Jezusa.
Right here. Jesus.
Zdrowie, siła w imieniu Jezusa.
Strength in Jesus' name. And you know what happened?
I wiecie, co się wydarzyło? Oto dowód, pokaż im to.
There's proof. You said, wasn't you wasn't there.
Nie chciałeś tego pokazywać.
So, sorry.
Przepraszam. Byli tam mój zięć, córka i wnuczka.
My son-in-law and my daughter and my granddaughter.
Oto, co się wydarzyło.
Here's how it went.
Bóg uzdrowił ich wszystkich.
God healed them all.
Słyszycie?
You hear me? You hear me?
Bóg ich uzdrowił.
God healed them.
Ten budynek ich nie uzdrowił, pieniądze ich nie uzdrowiły.
Building didn't heal them. That money didn't heal them.
Kto ich uzdrowił?
What healed them? Tell me.
Bóg.
The love of God healed them.
Miłość Boża ich uzdrowiła. Miłość Boża ich uzdrowiła.
The love of God healed them.
Ona jest wielka i powinieneś być nią pochłonięty.
It's big. You've got to be big as it is.
Pozwól jej wniknąć do swego wnętrza.
You've got to let it in you. You've got to become where it's abundant in you.
Niech ona w tobie obfituje, a wówczas, jeśli napotkasz jakiś problem lub trudną sytuację, to wówczas będziesz mógł ją dotknąć i nawiedzić ją Bożą miłością, ponieważ Jezus jest w tobie.
And any issue, any problem you run into, you just touch it and fix it because Jesus is in you. Shut up. Okay.
Dobrze, mówię o znakach Jego obecności.
Talking about the signs of your presence.
Psalm 65, werset 9.
Right there, 8, 65, 8.
Gdy wszyscy ci nienawidzący mnie, Białasa, ujrzeli wszystkich tych swoich przyjaciół uzdrowionych, to jak myślicie, co się z nimi stało?
Now, when all of those haters of me, white fellow, saw all of their friends healed, what do you think happened to them?
Jak myślicie, co się stało z tymi wszystkimi ludźmi pogrążonymi w nienawiści, w nędzy i w stracie?
What do you think happened to those people full of hate and misery and loss? What happened to them?
Co się z nimi stało? Oni byli tak oszołomieni tym, że Boża miłość jest realna, że przybiegli, a były ich setki, i oddali swe życie dla Ewangelii.
They were so freaked out that God's love is really real. They ran by the hundreds, hundreds of them, ran down and gave their lives to the gospel. Then what's up?
Kocham to.
I love this.
Dobrze, zacznijmy ten kolejny werset, a ja naprawdę dopiero zaczynam.
Okay, let me get this next verse, and I'm going to really put it on you.
To nie przeze mnie, lecz przez Boga.
It never was my fault. It was all God's fault.
Uznajcie się za schwytanych w pułapkę.
Consider yourselves.
Mówiłem wam, że powinniście byli wyjść wraz z pierwszą falą sceptyków.
I told you you should have left with the first wave of skeptics.
Teraz już za późno, mam was.
Now I gotcha.
Czy widzisz w sobie zmianę od chwili, gdy mnie spotkałeś?
That time you saw me?
Następne nasze spotkanie będzie dla ciebie również bardzo znaczące.
Next time you see me. But I'm ready.
Czynię to.
Shut up.
Jego imię brzmi Jezus. Jego imię Jezus. Jego imię Jezus. To On.
That's how.
Nie ma innego imienia. Dobrze, werset 10. Macie go?
Verse 9. Y'all there? He told us way a long time ago.
Ten, kto przeczytał go już dawno, dawno temu. Gdzie on jest?
Verse 9. Probably this.
To ty miałeś AIDS, tak? Jak masz na imię?
I don't know your name. What's your name?
Henoch, jak ten z Biblii?
Like Enoch of the Bible, Enoch?
Cześć, Henoch.
Nice to meet you, Enoch.
Spotkałem Henocha.
What met Enoch?
Czas już, żebyśmy to przeczytali.
Okay, quick. You visit the earth.
Nawiedzasz ziemię.
Say that.
Powiedz dziękuję za Twoje nawiedzenie.
Thank you for your visitation.
Kolejne słowo nasycasz ją.
And then it says another word, saturate.
Dziękuję za Twe nasycenie.
Thank you for your saturation.
Pragnę nawiedzenia.
I want visitation.
Pragnę nasycenia.
I want saturation.
Pragnę pomocy.
I want help. I want strength.
Pragnę siły, schronienia.
I want refuge.
Pomóż,
Help!
ponieważ wierzę.
Because I believe.
Ponieważ wierzę.
Because I believe.
Ponieważ wierzę.
Because I believe.
Posłuchajcie mnie, zbliżam się do swojego końca. Pożyję jeszcze może 15, 20 lat, nie wiem ile.
See, I'm running to the end. Probably maybe 15, 20 more years.
Ale pozostało mi mniej niż już przeżyłem.
I don't know. You know, but that's not as many as I used to have.
Wy jesteście następną falą.
You the next wave.
Musicie wierzyć.
You've got to believe.
Musicie być w stanie spojrzeć na mnie i powiedzieć: dobrze ci poszło, ale spójrz, co Bóg uczynił przez nas.
You've got to look back at me and say, what God
Możecie to zrobić.
did this. All you need is presence.
Wszystko, czego potrzebujecie, to Boża rzeka, Boża obecność, nasycenie.
All you need is river. All you need is saturation.
To pochodzi od Ducha Świętego.
It comes from the Holy Ghost.
Spójrzcie na to.
Look what it says.
Ubogacasz ją obficie.
Greatly enrich it.
Strumień Boży jest jaki?
The river of God.
Płytki?
What is it?
Czy macie za mało wody?
Ample. Oh boy, God's running out.
Co tam jest napisane? Jaki on jest?
You don't have enough water. What does it say in your Bible?
Pełen wody.
Read it then. My Bible says that the river of God is full.
Moja Biblia mówi, że strumień Boży jest pełen. Czegokolwiek potrzebujesz, jest tam tego dosyć.
Whatever you need, there's enough.
Możesz napić się tego, czego chcesz.
You can drink all you want. You can slop around in it, splash it, and waste it.
Możesz się w nim chlapać, brzechtać i zraszać wszystko wokół.
There is enough.
Jest tam wody pod dostatkiem.
God's got enough.
Bóg ma dla ciebie wystarczającą ilość.
Never stress heaven.
Nigdy nie naciągniesz nieba aż do granic wyczerpania.
He loves you.
On cię kocha.
He loves you.
On cię kocha. On cię kocha.
He loves you.
On cię kocha.
He loves you. He loves you.
On cię kocha. On cię kocha.
He loves you.
I mnie również kocha.
And he loves me also.
A ja mu wierzę. Czy możesz mu powiedzieć to samo?
And I,
Tak, wierzę.
yes, I do.
Kochanie, przyjmuję twoje spostrzeżenie, ale to było celowe.
I told you I got it's on purpose.
Widzę, że nie przegiąłem, ponieważ ona wciąż chce ze mną rozmawiać.
I won't set this Bible because it never shuts up talking to me.
Po prostu miałem trudność z przyjęciem tej prawdy, więc on wciąż ją powtarzał.
Keeps on going.
To po prostu wciąż przychodziło, taka jest Boża miłość, On nas pragnie. Czy mógłbyś to odłożyć? To mój syn, zaadoptowaliśmy go w Gwatemali.
That's my son. Guatemala.
Jego mama była uzależniona od kokainy, a teraz on jest moim synem.
That is my son. Wait.
All right?
Dobrze, w porządku.
Okay. Now,
Pewnym ludziom trzeba dać szansę.
the chance.
Tak więc przybyliśmy do Meksyku, zdobyliśmy tych ludzi pełnych Ducha Świętego.
Went down to Mexico, got these people full of the Holy Ghost, found these people.
Znalezienie ich zajęło mi dużo czasu.
It took me a long time, but I was organized.
Zorganizowałem ich i nagle okazało się, że stoję na czele ogromnej, działającej maszyny.
All of a sudden, there was this massive machine going, 100, 100, 100, 100, 100 churches, thousands of believers, miracles just flying everywhere, right?
100, kolejne 100, wiele setek kościołów, tysiące wierzących, pośród których dzieją się niesamowite cuda. W ruchu uzdrowienia zdarzają się ludzie zadowoleni z siebie samych.
But like any movement, there's going to be complacent people.
Nie należę do nich i ich nie rozumiem.
I am not one of those, and I do not understand them.
Więc nie przychodźcie do mnie mówiąc, wiesz, musisz zrozumieć.
So don't come to me and say, look, you need to understand.
Ja nie potrafię zrozumieć, ja płonę.
No, I'm not going to ever understand. I'm on fire.
Ogień pochłania wszystko i taka jest prawda.
Fire burns everything in its trail.
Spotkałem kiedyś takiego małego, pulchniutkiego pastora, który otrzymał, poukładał sobie i zapieczętował błogosławieństwo Boże.
There was this little chubby pastor. Got himself organized under the blessings of God.
I nagle rozpoznałem, że ten grubiutki pastor jest z siebie bardzo zadowolony.
Then all of a sudden I recognized he was a little bit complacent.
A ja patrzyłem na to całe lenistwo i rozlazłość, jakie mu towarzyszyły.
And then this chubby, a little bit of laziness going on. I don't like that.
Nie lubię tego.
I'm
Mówię poważnie do każdego z was.
seriously diligent individual.
Przenigdy nie osiągnąłbym bardziej pewnej i solidnej wiedzy niż ta, której szukałem przez całe życie, a którą znalazłem w Duchu Świętym.
I have never, not worked out nor sought knowledge. I have sought it my whole life. Found it in the Holy Ghost.
Już parę razy dotarłem do całego świata i planuję zrobić to w tym roku, i w następnym, i w kolejnym.
I preached this entire planet a few times and plan on doing it again this year and next year and the next.
W imieniu Jezusa.
In Jesus' name. I was worried about this fella.
Martwiłem się o tego człowieka.
He was bugging me.
To mnie gryzło.
I don't like complacent, little chubby fat people.
Nie lubię zadowolonych z siebie grubasków, którym się nie chce. Wiem, że mówienie takich rzeczy nie jest politycznie poprawne.
Not, what's the matter? That's not politically correct to say.
Nie potrzeba wam kłamstw.
Dude,
Tym, czego potrzebujecie, jest prawda.
what you need is the truth.
Ona musi zagrzmieć przeciwko waszemu samozadowoleniu, ponieważ sądzicie, że jesteście tak bardzo inteligentni, że udało wam się uchwycić prawdę.
You need blasted out of your complacency. Because you're so intelligent, you think you got a grip on what's truth. Let me tell you what's truth.
Powiem wam, czym jest prawda. Jest nią Jezus. Słyszeliście? Naprawdę tak jest.
Bring it.
Wasz Bóg może uczynić to, czego człowiek nie jest w stanie.
Your God can't do what mine can.
Jeśli tak naprawdę jest, to zobaczmy to.
If so, let's see it.
Byłoby dobrze dziś się o tym przekonać.
Today would be great.
Nie hipotetycznie, ani teoretycznie, ale naprawdę.
Not hypothetical or theoretical. I'm talking about right now on you, because I need help.
Stoję tu dziś dlatego, że go potrzebuję. Masz z tym jakiś problem?
What's that? Your God don't work like that.
Jeśli tak, to potrzebujesz innego Boga.
Then you need a different God.
Shut up.
Jego imię brzmi Jezus.
His name is Jesus.
Jeśli to, co teraz opowiem, was zaszokuje, nie będzie to moją winą.
Now, if it blow you away, this is not my fault.
Nie rozumiem tego, co się zdarzyło.
I don't have any understanding as to what happened. I have less understanding than most of you sitting here.
Rozumiem to w mniejszym stopniu niż większość osób, które będą mnie słuchać. Zrozumieliście?
Understood?
Dobrze.
Okay.
Ten pulchny, grubiutki pastor był leniem, któremu Pan Bóg pobłogosławił, a on w oparciu o to wszystko sobie ułożył.
This little chubby fat guy, lazy, got it all together, figured it out, God blessed him fella.
Był zadowolony ze swojego życia.
Happy with his surroundings.
Byliśmy tam u niego, a Pan Bóg uderzył jego teren.
We went in there and God slapped his area.
Ten człowiek miał pod sobą około 20 kościołów i był nadęty z powodu owocu swojej pracy.
He's got, how many acres have about 20 churches or so? He's got about 20 churches for 4 hour work.
Chciałem, żeby otrząsnął się z samozadowolenia i zapłonął ogniem.
And I need this fella not to be complacent. I need him to be on fire. I need him to understand that leadership is what people follow.
Potrzebowałem, by zrozumiał, że przywództwo jest tym, za czym ludzie podążają. I trzeba je sprawować w oparciu o Boże kierownictwo, a nie kierować się jedynie błogosławieństwem.
And it needs to be done under God's direction, not under blessing direction.
A więc nie śpicie.
As long as you're not sleeping. And so, here's how.
Byliśmy tam, gdy Bóg uderzył w to miejsce.
We go in there, and on purpose, God came and hit the place.
Nie wiem, dlaczego Pan Bóg to zrobił. Ja postąpiłbym inaczej.
I don't know why he did. I wouldn't have. I would have smacked him around and taught him a lesson or something.
Ja bym wziął tego człowieka i nauczył go lekcji albo zrobił coś w tym rodzaju.
Not God, no. He loves us so much.
Ale Bóg nie. On kocha nas tak bardzo, że przychodzi i bierze nas we władanie.
He just comes in and takes over.
Bóg w swej miłości i miłosierdziu zdmuchnął to całe samozadowolenie.
Because of his mercy and love, he blows complacency away.
Ten pastor zaczął pokutować i nawracać się.
So this fellow turns on, and he's been preaching to these people in the village for a long time.
Od długiego czasu głosił do ludzi w pewnej wiosce.
And finally they told him, this I think 20 years he preached to those people right over.
Myślę, że trwało to około 20 lat. W końcu zapytał ich o to, czy chcą narodzić się na nowo, a oni mu odpowiedzieli.
Then he told them people, you know, you got to get born again. Well, finally the village got it together with him there.
Zeszła się cała wieś i postanowili: jeśli wrócisz tu jeszcze raz ze swoją Ewangelią, to cię zabijemy.
This is a village decision. And said, you come back here with your gospel, we will kill you.
Tak powiedzieli po 20 latach mówienia nie.
This is after 20 years of saying no.
Dobrze.
Okay. All right.
Czekali na jego reakcję, a on odpowiedział: zaznaczcie to sobie w kalendarzach, ponieważ wrócę.
So what's the response to that? Mark it on your calendar because I will be back.
Co? Nie uszanowałeś ich decyzji? Czy ich nie kochasz?
Dude, you gotta love them. That is love, brother.
Miłość nie polega na tym, żeby pozwolić im pójść do piekła.
Letting them go to hell, that's not loving.
Miłość do ludzi polega na tym, że poddajemy się Duchowi Świętemu.
Offering yourself up to the Holy Ghost, that's loving. So what's this?
Słuchajcie tego.
He comes in from a service one evening, the day short before he's supposed to go back to that village, right?
Ten pastor wrócił z nabożeństwa i znów był pełen ognia.
And he's on fire now again.
Pozostał grubaskiem, ale był pełen ognia.
Still a little chubby, but he's on fire.
Problemem nie było to, że był przy kości, ale to, że trwał w samozadowoleniu.
Ain't nothing wrong with chubby, there's nothing wrong with complacent.
Halo?
Hello? I said hello.
Dobrze. Ha, kocham moją robotę.
Okay. I love my job. God,
Teraz opowiem coś, co was zaszokuje.
this is so validated by the Holy Ghost.
Ale ta historia jest mocno potwierdzona zarówno przez Ducha Świętego, jak i przez dokumentację szpitala.
To jest niesamowite, a ja jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Pewnego popołudnia on wrócił z nabożeństwa.
He gets home from service one afternoon.
Spotykaliśmy się na nabożeństwach codziennie.
We meet church every day. He gets home from service.
Przychodzi do domu po nabożeństwie, a w domu czeka na niego strażnik z tej wsi, w której powiedziano mu, że go zabiją.
And the guy that's gonna kill him in the village over there is at his house.
Pastor powiedział do niego: o, już tu jesteś?
And he told him, aren't you early?
A on na to: nie przyszedłem cię zabić.
He said, I didn't come here to kill you. Now watch this.
Zwróćcie uwagę na to, powiem wam, jak bardzo Bóg was kocha.
Let me just tell you how much God loves you.
On powiedział mi, to był wróg, człowiek, który zaaranżował to, że miałem zostać zamordowany, ponieważ nie chciałem przyjąć do wiadomości, że oni nie chcą słyszeć Ewangelii.
He says, this is the enemy. This is the guy that's going to organize for you to be murdered because you won't understand we don't want the gospel.
I ten właśnie człowiek powiedział: potrzebujemy cię.
He says, we need you.
Mówię wam, Boża rzeka jest pełna.
I'm telling you, the river of God's full.
Wskakuj.
Get in.
Rzeka, o której mówi moja Biblia, jest pełna.
The river my Bible says the river is full.
Nie ma znaczenia, jak wydaje się być sucho, pustynnie, jak wielkie braki odczuwasz, czego ci brakuje.
No matter how dry it seems, or how deserty, or how much lack, or what's missing, get in.
Wskakuj. Wskakuj.
Get in. We're in.
Jesteśmy w niej.
I'm in.
Powiedz to, jestem w niej.
Because I
Ponieważ wierzę, jestem w niej.
believe.
W rzece.
Check it out. And the guy says, okay, what's the problem?
Pastor spytał, jaki masz problem?
He says, well, my sister died.
On odpowiedział, moja siostra umarła. Ten człowiek, który rozmawiał z pastorem, był niewierzący.
And this is an unbeliever talking to this man.
Sądzę, że zareagowałbym na to tak samo, jak i wy.
And the pastor's just as bewildered. I mean, I would be the same way as you would be.
Cóż mi do tego?
What does that have to do with me?
Wiecie, co powiedział ten człowiek?
He said, didn't you say so God could raise the dead?
Czy nie mówiłeś nam, że Bóg może wskrzesić zmarłego? Tak, mówiłem to.
Yes.
W takim razie potrzebuję, żebyś modlił się o moją siostrę.
Then we need you to come pray for our sister.
Ona leży martwa w kostnicy.
She's down in the morgue. How far away was that?
Jak daleko była ta kostnica?
40, 50 miles.
60-80 kilometrów stamtąd. W takiej odległości znajdował się szpital, w którego kostnicy leżało martwe ciało kobiety.
Hospital is where the woman is in the morgue now, dead. Understand me?
Rozumiecie, prawda?
You understand me, right?
Ona leżała na marach, w wielkiej lodówce.
Dead in the morgue.
Rozumiecie, o czym mówię, tak?
In the box, ice box. Dead. Everybody got a copy on that? You understand? Okay.
Pastor odpowiedział, mówiąc, nie pójdę tam.
Now what's the pastor? He goes, I'm not coming.
Co?
What?
Wszyscy go zachęcaliśmy. Idź, idź, idź.
Because everything you've been hearing from all of us that's talking here, go, go, go.
Jak mógł powiedzieć nie?
How you going to say no to him?
To proste. On powiedział, jutro rano mam nabożeństwo.
Tomorrow morning I have a service.
Po południu też.
Tomorrow evening I have a service.
Pojutrze rano też mam nabożeństwo, a po nim mam przerwę i właśnie w tej przerwie przyjadę do szpitala.
The next morning I have a service. And when that runs out, my schedule will be completed. I'll come to the hospital.
To wydłuża czas leżenia zmarłej w kostnicy do 2,5 dnia.
That will make it 2.5 days that this is in the morgue.
On poprowadził te nabożeństwa, tak jak się umówili.
So he did the service. They made a deal. I'll see you.
Widziałem to. Ty też tam byłeś? To było szalone.
He does his service. You ready for this, my brother? Now, this is wild.
Słuchaj, ta historia przykuła ich uwagę.
This thing here got people.
He did his three services, the whole day and another half.
Poprowadził te nabożeństwa przez cały kolejny dzień i pół następnego.
2.5 days.
Od zgonu upłynęło 2,5 dnia i wtedy pojechał do szpitala.
He goes to the hospital.
Poszedł poszukać rodziny zmarłej, znalazł ich w wielkim pomieszczeniu, była tam cała rodzina.
He goes to find the family, found the family. They're in a big room. The whole family's there.
Spojrzeli na niego i zawołali: módl się o naszą siostrę, ona nie żyje.
And they look at him, pray for our sister.
To byli niewierzący.
She's dead. These are unbelievers.
Mnie trudno jest nakłonić wierzącego, żeby mnie słuchał.
It's hard for me to get a believer to listen to me. Here's how it went. He said, no.
On odpowiedział nie. Ale dlaczego? Przecież wskrzeszanie z martwych to wasza specjalność.
No. This is what we do is raise the dead.
Nie.
No. Y'all are going to get saved first.
Najpierw musicie zostać zbawieni. Zwalczaliście mnie przez lata, a dzisiaj zostaniecie zbawieni.
You've been fighting me for years. Today you get saved.
Zwierzchnik tej rodziny wstał ze swego miejsca i rzekł: słyszeliście, co powiedział pastor, przyjmujemy zbawienie.
And the head of the family looked around at the rest of the family and said, you heard the man? We're going to get saved.
To nie było nawrócenie w rodzaju tych, o których słyszeliście.
See, that's not the kind of conversions you've heard about.
Ono zostało wymuszone.
Forced conversion.
Większość z was nie wierzy w coś takiego, to dlatego nie prowadzicie nikogo do zbawienia.
Most of us in this room don't believe that. That's why you don't get anybody saved.
My wierzymy, że wojownik ma walczyć najlepiej jak potrafi, ponieważ nie wiemy, jak postąpią ich serca.
But you don't know what their hearts do.
A wy trzymacie się paru wybranych doktryn, bo ktoś wam powiedział, że tak trzeba.
You just got some big doctrine you're hanging on to. Mama, grandpa, somebody told you that.
Oni więc skłonili się tam w pomieszczeniu szpitala, a Bóg ich zbawił.
So they all knelt down right in the hospital, and God saved. Well, in your world, you didn't see any tears or see no symptoms, so you don't think they got saved.
Gdybyś był w tym pomieszczeniu i nie zobaczyłbyś żadnych łez czy oznak płaczu, to nie uwierzyłbyś, że ktoś został zbawiony.
Who made you judge?
Ale kto ustanowił cię sędzią?
Well, that's right. We're not supposed to be that whatsoever, are we?
Nie powinniśmy się nimi stawać, nieprawdaż? Wtedy on powiedział: dobrze, od 5 minut jesteście zbawieni, teraz chodźcie ze mną do kostnicy, wskrzesicie swoją siostrę z martwych.
So he said, okay, now, you've been saved for 5 minutes. Come with me to the morgue. You're going to raise your sister from the dead.
Tak oto wierzymy.
This is how we believe.
Wierzymy, tak jak głosiłem o tym rano, że w tej samej minucie, w której stajesz się narodzony na nowo, zostajesz uzdolniony do wszystkiego.
We believe. The moment he said this morning, the minute you get born again, you're capable.
Słyszałem, jak mówił o tym rano w kazaniu i dotarło do mnie, co miał na myśli.
I heard him say it this morning. I understood what he meant.
Ale wątpiłem w to, że do nich to dotrze.
I doubt if hardly anybody here did.
Tuż po swoim nowonarodzeniu ci ludzie weszli do kostnicy.
They walk from just getting born again to the morgue.
Jak daleko się ona znajdowała? 5 minut drogi? 15?
How far is that? 5 minutes? 15? Ooh, what you doing to me?
Oj, co ty robisz?
All right, well, we'll get it up. No problem. You get running, you running.
Wchodzą do kostnicy, byli tam lekarze, oczywiście byli nastawieni sceptycznie.
They walk down the morgue, the doctors are there. Of course they're skeptical.
Dlaczego mieliby nie być?
Why wouldn't they be?
Widzieli już wszystko, to byli mądrzy ludzie.
They've seen everything. They're smart people.
Były tam kamery, cały personel, wszystko.
They got the cameras, they got the crew, they got everything there. They pull out the thing, the freezer thing, lay on the slab, the family starts praying, and sis, 2.5 days dead, raises up.
Wysuwają to ciało z lodówki, kładą je na podłodze. Rodzina zaczyna się modlić i widzą, jak ich martwa od 2,5 dnia siostra zostaje wskrzeszona. Przykro mi, ale nie zaprosiliśmy dziennikarzy.
I'm sorry I haven't got the great news team talking whatever he wants.
Bóg nie życzył sobie rozgłosu. Teraz w konsekwencji tego jednego wskrzeszenia mamy tam 5 nowych kościołów.
Now we've got 5 churches out
Co o tym sądzicie? Niezłe, co?
Pretty good, huh?